Olga, muszę ci coś powiedzieć, ale no, jakby to dobrać słowa, no, no, już wiem. To było nocą, gdy księżyc jasno świecił, wiesz już na pewno, nie będzie z tego dzieci. Choć tak bolało, to sama nie wiesz czemu, jak to się stało, oddałaś się Przemkowi. Straciłaś cnotę, bo co, bo sama tego chciałaś, straciłaś cnotę i co? I już się będziesz śmiała, straciłaś cnotę, bo co, bo on nalegał wciąż. Choć coś straciłaś, to też zyskałaś wiele i nie żałujesz, bo przecież warto było. Pamiętasz dobrze, jak bardzo chciałaś wiedzieć, co będzie potem. Dziś jesteś już kobietą, straciłaś cnotę, bo co, bo sama tego chciałaś, straciłaś cnotę i co? I już nie będziesz miała, straciłaś cnotę, bo co, bo on nalegał wciąż. No właśnie.